Wyobraź sobie ogromne okno tarasowe HST o szerokości 4,5 metra. Jak je skutecznie zacienić, nie psując estetyki elewacji i nie przeciążając konstrukcji? Odpowiedź brzmi: roleta zewnętrzna w jednej kasecie, ale z podziałem pancerza na dwie części. Dlaczego to takie ważne? Bo przy tak dużej szerokości jeden pancerz musiałby być wykonany z bardzo grubych lameli, praktycznie jak w bramie garażowej. A to oznaczałoby konieczność zastosowania ogromnej skrzynki, której nie da się już ukryć pod ociepleniem, jeśli izolacja ma grubość np. 20 cm. Podział pancerza na dwie części to sprytny kompromis. Pozwala użyć standardowych lameli i mniejszej kasety, którą łatwo zamaskować pod elewacją. Estetyka zachowana, funkcjonalność na najwyższym poziomie. Ciekawostka? Kolor pancerza dopasowaliśmy nie do okien, ale do planowanej elewacji. Dzięki temu wszystko będzie spójne, kiedy dom zyska ostateczny wygląd. Takie rozwiązania polecamy naszym klientom z Dąbrowy Górniczej i okolic, zarówno do domów jednorodzinnych, mieszkań w blokach, jak i lokali usługowych. A jeśli ty też stoisz przed wyborem rolet, chętnie ci doradzimy.